Zadanie. Określ dziedzinę funkcji na podstawie wykresu. Musimy wiedzieć, że zbiór argumentów to jest inaczej zbiór xów i jednocześnie jest to samo, co dziedzina funkcji. W zadaniu jest dana funkcja, która z lewej strony jest domknięta punktem pełnym, z prawej strony jest zakończona punktem pustym, czyli w punkcie 5, 4 jest dziura na wykresie. Każdy punkt ma dwie współrzędne, x i y. Szukając dziedziny funkcji, czyli zbioru argumentów, wyznaczamy zbiór wszystkich możliwych xów. Zaznaczmy na wykresie kilka wybranych punktów. Pierwszy punkt o współrzędnych minus 8, minus 5 ma współrzędną x-ową minus 8, współrzędną y-ową minus 5. Dla nas będzie najważniejsza współrzędna x-owa, x równa się minus 8. Drugi punkcik ma współrzędną x-ową minus 7. Trzeci punkt ma x równego minus 6. Kolejny ma x równego minus 5 i tak dalej. Każdy punkt wskazuje nam swojego x. Ale pamiętaj, pusty punkt nie należy do wykresu funkcji, zatem x równa się 5 nie będzie dziedziną naszej funkcji. Jeszcze raz pokażę, jak każdy punkt wskazuje nam swoją współrzędną x-ową. Pierwszy punkcik wskazuje nam minus ósemkę. Drugi punkcik wskazuje nam minus siódemkę. Kolejny nam wskazuje swojego x, czyli minus szóstkę. Kolejny minus piątkę, minus czwórkę, minus trójkę i tak dalej. Ostatni punkt jest pusty, więc nie należy do dziedziny funkcji. Zauważ, że na wykresie funkcji nie zaznaczyłem wszystkich punktów. Gdybym to zrobił, to współrzędne x'ów utworzyłyby odcinek domknięty z lewej strony, czyli zbiorem x'ów, dziedziną funkcji, inaczej zbiorem argumentów jest przedział od minus 8 do 5. Domknięty nawias informuje nas, że minus ósemka należy do dziedziny naszej funkcji, a piątka nie należy do dziedziny funkcji. Więc dziedziną naszej funkcji jest przedział lewostronnie domknięty od minus 8 do 5.